Wiktor Erman, Savage Roll, ze mną jest Patryk Ławniczak.
Patryk Ławniczak, Copernicus Corporation.
Dokładnie. I porozmawiamy sobie o Warhammerze 40 000 po polsku, o planach wydawniczych i o paru tematach powiązanych, między innymi o Black Library. Więc tak, Patryku, jesteś pracownikiem Copernicus Corporation już od paru lat na stanowisku redaktora naczelnego, tak?
Tak, zaraz mija drugi rok.
Dokładnie. Za twojej, powiedzmy, kadencji dokonała się naprawdę spora zmiana wizerunku Copernicusa, jeśli chodzi o wydawnictwo Warhammera w Polsce. I nie sposób zaprzeczyć, że dużo z tego zawdzięczamy Tobie, zawdzięczamy Twojej pracy, ale także pracy tłumaczy, ale także pracy ludzi, z którymi się kontaktujecie pod względem po prostu konsultacji, jeśli chodzi o tłumaczenie, jeśli chodzi o doradztwo, po prostu o fandomie. Wiemy, że konsultujecie się z fanami, wiemy, że macie jakieś konsultacje fanowskie i grupy różnego rodzaju, które odpowiadają Wam w przypadku trudnego tłumaczenia. A powiedz, jak to wygląda z Waszej perspektywy? Czy fandom jest faktycznie pomocny, czy jest to tylko i wyłącznie coś, co zostało tak naprawdę nam, fanom, rzucone po prostu, żeby było? A jeżeli tak, to czy pamiętasz jakąś znaczącą zmianę, którą spowodowały takie konsultacje w fandomie?
Nie da się tworzyć takiego uniwersum jak Warhammer 40 000 bez fanów. Fani są jego integralną częścią i my nawet, że wydajemy go od lat, to on istnieje o wiele, wiele dłużej. Codziennie spotykam się z kimś, kto wie więcej, pamięta więcej, zauważa więcej niż ja sobie mógłbym wyobrazić. I wchodząc już i zaczynając taką kampanię ponownie otwierającą ten świat, przywracającą go do życia, wiedzieliśmy, że musimy to zrobić z fanami. Sami byliśmy fanami i sobie nie wyobrażaliśmy, że postawimy mur i powiemy, teraz nasze jest dobre, a wy musicie się tego nauczyć. Więc od początku staraliśmy się zebrać drużynę ludzi, którzy będą nam w jakiś sposób wspierać. No i to teraz widać, ze wszystkimi większymi grupami mamy jakiś kontakt. Z nich udało nam się wyłuskać takich najbardziej zaangażowanych, tych, których my uważaliśmy, że mają największą wiedzę. A jak się potem okazało, oni puszczają informacje dalej i te konsultacje. My na początku myśleliśmy, zamkną się w 5 osobach, zamykają się w 50, 100 osobach, bo każdy każdego o coś pyta. No i to jest niesamowite.
Tak.
Często dostajemy wiadomości prywatne, gdzie ktoś proponuje nam jakieś tłumaczenia, maile dostajemy z propozycjami trafionymi bądź nietrafionymi, ale otwierającymi głowę na różne pomysły, na to, co fani chcieliby zobaczyć, bo wysyłają nam nawet listę 50 książek z tytułami przetłumaczonymi i mówią, według mnie to powinno wyglądać tak. I to jest bardzo fajne. I faktycznie fani mają na to wpływ. Drugi tom Herezji Horusa pod tytułem Kłamliwi Bogowie był wydany też przez Fabrykę Słów, która Dała tytuł Fałszywi Bogowie. My przez długi czas szliśmy w swoje, ale to fani otworzyli nam oczy, że błędnie tłumaczymy ten tytuł i powinniśmy to zmienić. I teraz w listopadzie wydajemy reedycję tego tomu ze zmienionym tytułem na Fałszywi Bogowie. Książkę też przeredagowaliśmy tak, żeby ten tytuł był w niej uzasadniony. I to jedna tylko z wielu rzeczy, które wprowadziliśmy dzięki fanom.
Mhm. Tak, widać, że ta zmiana, o której mówiłem, to to, że przede wszystkim jesteście otwarci. Bez żadnego wahania przyznajecie się czasami do błędów, tak jak mówimy tutaj o tym tytule Kłamliwi a fałszywi bogowie. Wiemy też, że niestety czasami były potknięcia przy tłumaczeniach na język polski książek zarówno z Herezji Horusa, jak i też z 40. Pytanie moje następujące. Jak to wygląda, jeśli chodzi o Twoją pracę z tłumaczami, jeśli chodzi o ewentualne takie potknięcia? Ja sam wiem, że tłumaczenie takich rzeczy nie jest rzeczą prostą i że czasami znalezienie odpowiedniego tłumaczenia dla tych wszystkich zbitek anglojęzycznych, które są w 40, przyprawia o ból głowy. A czy zdarzało Wam się po prostu zarwać noc nad jakimś wyrażeniem, nad jakimś słowem? Jeśli tak, to co to było? Czy pamiętasz?
Tak, to może od początku. Jeżeli chodzi o tą otwartość, to zaczynając i tworząc fanpage'a, powiedzieliśmy sobie jasno, że musimy być szczerzy wobec fanów. Wtedy i mieliśmy wiele problemów z błędami różnego rodzaju i nie chcieliśmy udawać, że to nie nasze błędy. Nawet jeżeli wtedy nie pracowaliśmy jeszcze całą naszą ekipą, to są to błędy wydawnictwa i ludzie powinni wiedzieć, że mamy zamiar je naprawić. I też nie chcieliśmy doprowadzić do sytuacji, kiedy nabieramy wody w usta i udajemy, że nic się nie dzieje, że nie wiemy, nie możemy powiedzieć. Bo i plany wydawnicze były robione bardzo optymistycznie, a potem nie potrafiliśmy ich nadgonić i plan na rok był robiony w dwa. Co nam też jako fanom się nie podobało, a wcale nie było miło odpisywać przez tygodnie czy miesiące na to, że przepraszamy.
No zdarza się.
Więc stwierdziliśmy, że jasno będziemy mówić, nawet jeżeli nas to będzie bolało, gdzie zrobiliśmy błąd, jak zrobiliśmy błąd. I teraz po długim już czasie, chociaż nadal gdzieś zdarzają się pomyłki, mamy ten dobry układ z fanami, którzy rozumieją, że to jest naprawdę ciężka praca, że czasem zdarzy się jakieś potknięcie albo tłumaczenie inne niż oni by chcieli.
Pomyłki rzeczą ludzką.
Tak, jeżeli chodzi o tłumaczy, to tak samo to była bardzo ciężka praca na początku. Wielu tłumaczy bardziej nadawało się do fantastyki niż do science fiction i musieliśmy odpowiednio przeselekcjonować naszą grupę. Wcześniej tłumaczyło wiele osób, często były to osoby, które tłumaczyły jedną książkę, potem nie tłumaczyły nic albo przechodziły do podręczników. Udało nam się podzielić tą grupę tłumaczy na Wiedźmina, Warhammera 40 000, czwartą edycję, drugą edycję. I teraz mamy swoją stałą grupę tłumaczy, którą staramy się poszerzać Aktualnie jest ich trzech takich bardzo stałych. Zaczęliśmy współpracę z kolejnymi dwoma i to są osoby, które mają takie nasze pełne wsparcie, nie zajmują się innymi projektami, żeby nie psuć sobie terminologii w głowie. Cały czas współpracują z nami i z fanami i to pozwoli chyba tak nareszcie na takie fajne, ujednolicone tłumaczenia, bez zmiany wielkiego stylu, bez jakichś strasznych problemów.
Tak, to najważniejsze, bo jak czytamy książki, to przecież chcemy, żeby tłumaczenie było jednolite i żeby nie musieć sięgać do trzech różnych źródeł, żeby dowiedzieć się, co tłumacz miał na myśli.
Tak. Tak, nauczyliśmy się, który z naszych tłumaczy jest specjalistą od których bohaterów i oni prowadzą ich historię i tak staramy się rozdzielać te książki, że jeżeli pan Artur zaczynał pisać o Ultramarines i wszyscy przyjęli to z aprobatą, to pan Artur do końca życia już będzie pracował z Ultramarines.
Mhm. Brzmi jak wyrok.
No, nie kryjemy tego, że trzymamy ich pod kluczem, ale dzięki temu wydajemy tyle książek. Ale ma to właśnie swoją złą stronę, czyli zarwane nocki, bo tłumacze dostają 24-godzinne wsparcie, 7 dni w tygodniu, nie mamy świąt, nie mamy urlopów, chociaż czasem udaje się wyrwać na 2 dni i potrafią o 23, o 24 wysłać zapytanie, które dla nich jest piekielne, nieważne, bo nie mogą ruszyć z tłumaczeniem dalej i siedzimy po nocach.
Mhm.
Czymś takim było Custodes. To jest ta pretoriańska gwardia imperatora.
Mhm.
Kompletnie nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić. Czy to tłumaczyć? Bardzo szybko odrzuciliśmy tłumaczenie czegoś tak ikonicznego, ale
Kustosze.
było pretorianie pomysł, wiele takich odwołań do Rzymu próbowaliśmy znaleźć polskich, ale potem pomyśleliśmy, że w jednym z legionów też są pretorianie. Jest książka 30 albo 40 któraś, która ma w tytule pretorianin, mogłaby mylić ludzi.
Rogal Dorn.
Tak, i mówimy nie, dobra, zostawmy Custodes. Ale potem pojawiła się sprawa deklinacji, jak to odmieniać? Jak będzie Custodes w mianowniku, a jak w bierniku? To nie była jedna noc. To były próby, wydruki kartek, przesłaliśmy sobie zdjęcia z różnymi zdaniami ułożonymi z różną odmianą. Bardzo dużo się kłóciliśmy o to, bo chyba z 5 osób miało 5 różnych wizji. No i najgorsze też było to, że sprawdzamy inne tłumaczenia też. Sprawdzamy, jak robią to Czesi, jak robią to Niemcy, jak robią to Francuzi. No i stwierdziliśmy, że wszyscy robią gorzej niż my, więc my zostawiliśmy to nieodmienialne, ale zarwaliśmy przy tym strasznie dużo nocy. To była najtrudniejsza rzecz taka. Kolejnymi trudnymi rzeczami są zwroty typowe dla legionów.
Iron Within, Iron Without.
Tak, zawołania.
Nieprzetłumaczalny zbitek, żelazo w środku, żelazo na zewnątrz, prasuj w środku, <laughs> prasuj na zewnątrz.
Żelazo na zewnątrz.
Sami mamy taki wewnętrzny żart, jak któryś z tłumaczy dostaje tą książkę, że niech ryzykuje życiem. Teraz ustaliliśmy to, wiemy, że to nie jest perfekcyjne, ale to jest jedna z rzeczy, którą musimy wszyscy jako fani Warhammera przyjąć. Tego się nie da przetłumaczyć.
Czasami pewne rzeczy są po prostu lepiej, tak jak mówimy o Custodes, że lepiej zostawić po prostu w oryginalnej formie, bo
Tak. My staramy się bardzo uniknąć oryginalnych form i angielskich, dlatego że wyjdzie z tego tak zwany polinglish.
makaronizmy po prostu.
Tak, i nie jesteśmy nastawieni tylko na naszą grupę fanów, którzy znają Warhammera 40 000 od podszewki. Jeżeli ktoś wejdzie nowy w to uniwersum i zostawimy chociażby nazwy militarne bardzo po angielsku, może się troszeczkę zgubić. Więc gdzieś staramy się to ograniczyć jak najbardziej, zostawić te ikoniczne rzeczy tylko po angielsku.
Mhm. Tak. Przez te ostatnie 2 lata, jako redaktor naczelny, niewątpliwie oddałeś temu społeczeństwu w Polsce 40K bardzo wiele przysług. Włożyliście bardzo dużo w rozwój tego społeczeństwa. Teraz moje pytanie do Ciebie, jak Ty oceniasz tę swoją pracę? Bo wykonaliście naprawdę kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o rozwój społeczności Warhammera, o rozwój świadomości, powiedzmy, nawet tego Warhammera, tak jak teraz jesteśmy na Coperniconie. Pojawia się 40, pojawiają się różnego rodzaju zapytania, w planach wydawniczych jest też 40, jest to zaznaczone. Czy jest coś, co Ty zrobiłbyś inaczej, jak patrzysz wstecz na te 2 lata? Tak z perspektywy teraz.
Dobre pytanie. Czy ja bym coś zrobił? Na pewno jest dużo rzeczy, które bym zrobił lepiej. Na przykład chyba bym nie podchodził tak ostrożnie do Warhammera 40 000, jak podchodziliśmy. Kilka dni temu minął nam rok czasu, kiedy istnieje nasz fanpage. Szczerze mówiąc, myślałem, że ten okres czasu to już jakieś 2 czy 3 lata, bo tyle się wydarzyło, a to jest tylko rok, więc to pokazuje, jak bardzo dynamiczny był ten okres zmian. I troszkę żałuję, że właśnie my skupiliśmy się nad naprawą naszych stosunków z fanami, nad zrobieniem wszystko, żeby warsztat był jak najlepszy i nie mieliśmy tak dobrej prezentacji na Pyrkonie, Coperniconie. Chociaż na Pyrkonie współpracowaliśmy z wioską Warhammerową, to było tego za mało. Nie jest to może stracony czas, bo poświęciliśmy te wszystkie siły na co innego, ale teraz bardzo mocno bym uderzył w to, żeby pokazać tego Warhammera 40 000. Jeździlibyśmy na targi książki, bo mamy całkiem dużą drużynę już i bardzo, bardzo wyszkoloną, z przygotowanymi prelekcjami.
Ale jeszcze szefostwo tego nie wie, ale następny rok zrobimy im rokiem Warhammera 40 000. Kiedy już opadnie ten kurz po Wiedźminie, po Warhammerze czwartej edycji, to my mamy zamiar przejąć troszeczkę prym i jak najwięcej pokazać ludziom ten świat.
Już i tak i tak dużo pokazujecie, bo przecież książki z Herezji Horusa wychodzą praktycznie, że hurtowo, jedna po drugiej się pojawiają.
Tak, i cały czas myślimy, czy nie więcej powinno być. Zwłaszcza, że dostajemy od tych naszych najwierniejszych fanów, których są setki, jak nie tysiące, ciągle zapytania, dlaczego tylko jedna miesięcznie, dlaczego nie więcej, dlaczego nie, dlaczego jeszcze, jeszcze, jeszcze. I myślimy o tym. Dlaczego tych książek jest tak dużo, jeżeli my damy radę i nie wpłynie to na jakość, gdzieś myślimy cały czas o tym, żeby zalewać Warhammerem 40 000.
A propos tego myślenia, w piątek odbyła się prelekcja właśnie Copernicus Corporation na temat planów wydawniczych, a moje pytanie do Ciebie będzie raczej długofalowe. Czy rozważacie wydanie na przykład innych serii książek z 40? Bo macie Herezję Horusa, macie Duchy Gaunta, powróci Kosmiczny Wilk, natomiast czy myślicie na przykład o nabyciu licencji do serii Kajfasza Kane'a, Path of the Eldar?
No, Path of the Eldar pojawia się na każdej rozmowie, w jakiej biorę udział. To też już się chyba zrobił jakiś taki wewnętrzny żart, że ktoś zawsze musi zadać to pytanie.
Ja przepraszam, nie konsultowałem tych pytań z ogólną bazą fandomu, więc
Nie, to już jest takie wgryzione w nasz umysł, żeby o to zapytać. My też zawsze, jak nikt nie zapyta, to sami rzucamy ten temat. Tak myślimy, tak chcielibyśmy, ale tak jak powiedziałeś, mamy Herezję Horusa, mamy Bitwy Kosmicznych Marines, mamy wznowienia, bo musimy też wznowić tomy, musimy je przeredagować, poprawić. Mamy trylogię Eisenhorna, której brakuje jednej książki. Mamy przecież jeszcze Kosmicznego Wilka, której brakuje jednej części i mamy Duchy Gaunta, których nie wyobrażam sobie nie skończyć. I sam myślę, że to jest coś, czego się wstydzę, że nie idziemy z tym bardzo szybko.
skromnie mówiąc, ja też nie wyobrażam sobie, żebyście nie skończyli Duchów.
Więc jest to 6 serii. Do tego mamy Dark Heresy i wchodzimy w serię Prymarchowie, bo mamy przetłumaczony pierwszy tom i chcielibyśmy, żeby to była kolejna seria, która nie będzie w zapomnieniu, tylko będzie szła bardzo szybko. Więc 7-8 linii wydawniczych.
Mhm.
Nie zmieścimy tego po prostu w miesiącach. Jeżeli miałaby wychodzić jedna książka miesięcznie z każdej z serii, już nie patrząc, że niektóre się skończą za książkę czy za dwie, to w 12 miesięcy w roku rozbilibyśmy się tak strasznie, że kolejne serie wychodziłyby raz na rok.
Tak.
Więc bardzo szkoda, ale nie. Za to kolejny rok chcemy poświęcić właśnie na wprowadzenie tej serii Prymarchowie i nie pozwoleniu, żeby była to jedna książka, tylko trzy, a jesteśmy już na tłumaczeniu drugiego tomu i to nawet na zaawansowanych pracach, czyli powyżej pierwszego rozdziału.
Więc idzie nam naprawdę bardzo fajnie. Mamy jednego tłumacza desygnowanego tylko do tej serii, żeby nie złapać się w problem, że będzie tłumaczył to, potem kolejną serię i gdzieś będziemy mieli problem.
Mhm. A w międzyczasie ktoś, kto przejmie serię Primarchów, da inne tłumaczenia i pojawią się...
Tak, więc na razie przynajmniej pierwsze 3 tomy dostał już, siedzi w naszej piwnicy dla tłumaczy i przyszły rok będzie taki. Tak samo robimy z serią Duchy Gaunta, które również też muszą nadgonić. I mamy nadzieję na 3 książki w przyszłym roku, to tak nasz plan wstępny. A czy to będą 3 czy 5? Staramy się, żeby nie było mniej niż 3. Chcemy skończyć tego Kosmicznego Wilka, bo to jedna książka tylko. No i bardzo mocno uderzyć w herezję. Bo z jednej strony jest serce fana, a z drugiej strony też jest to, co się naprawdę sprzedaje, co ciągnie wszystkie inne serie, co przyciąga kolejnych fanów.
No nie bez powodu Herezja Horusa ma ponad 40 książek, wliczając jeszcze wszystkie krótkie historie.
Tak, 54 i 8 dodatkowych zakończających historie, które jeszcze trwają. Dopiero wychodzi trzecia z tych ostatnich.
A zaczynamy Siege of Terra.
Tak, właśnie trzecia będzie wychodziła. I chcemy nadgonić, chcemy, żebyśmy nie byli tak bardzo w tyle. Bo teraz w takim szerokim jakimś planie można pomyśleć 4-5 lat będziemy na bieżąco z tą serią. Niby kawał czasu.
Mhm.
Ale wydając konsekwentnie przynajmniej będziemy mogli czytać i dlatego nie dodajemy kolejnych serii, żeby zakończać to, co mamy teraz tutaj.
Czyli w skrócie innych serii możemy się spodziewać, ale po zakończeniu niektórych obecnych.
Tak. Zwłaszcza, że Kosmiczny Wilk się zakończy. Już mamy jedno małe miejsce.
Eisenhorn.
Tak, Eisenhorn pewnie będziemy nad nim pracować bliżej premiery serialu. Będzie to super promocja, to wprowadzi nowych fanów w uniwersum. To widać teraz przy Cyberpunku, to widać przy Wiedźminie, który jest znany w Polsce, ale wyjdzie serial i będzie jeszcze bardziej znany i każdy będzie chciał go zobaczyć, poczuć, dotknąć. I tak samo będzie z Eisenhornem. Myślę, że dla całego świata Warhammera 40 000 to będzie niesamowite wydarzenie. Ale skończymy Duchy Gaunta, które są niesamowitą serią, żeby wejść, chociaż tam zostało jeszcze całkiem sporo tych książek, ale w takiej perspektywie roku, dwóch jesteśmy w stanie zrobić sobie miejsce na kolejne serie i chyba to będzie ten Path of Eldar, bo tyle pytań o to pada.
To dobrze. A propos Dark Heresy drugiej edycji, jesteśmy tak naprawdę w przeddzień niemalże premiery dodatku Zapomnieni Bogowie po polsku. I moje pytanie jest takie, czy możemy się spodziewać kolejnych dodatków przetłumaczonych? Bo zostało wam Enemies Within, Without i Enemies Beyond.
Tak.
I czy i kiedy?
Kiedy nie lubimy mówić datami, bo jak wszystkie wydawnictwa powiedzą jakąkolwiek datę, to potem jest bardzo nieprzyjemnie, bo te daty się przesuwają.
W kamieniu zapisane i fandom to zapamięta, tak wiemy.
Tak, włączają się liczniki, które pokazują, że miało być przedwczoraj, a będzie jednak za 2 tygodnie.
Zwłaszcza że proces wydawniczy jest długi, żmudny, a bardzo często zależny od kogoś, kto jest gdzieś za oceanem i podejmuje te decyzje, kiedy ma na to czas. Ale mamy prawie przetłumaczony kolejny dodatek. Tam prace trwają, tam też jest ekipa, która troszeczkę teraz wspiera Warhammera czwartą edycję i Wiedźmina, więc po wydaniu tych dwóch podręczników będziemy mogli wypuścić siły przerobowe i skupić się na Dark Heresy. Gdzieś pokątnie tak rozmawialiśmy, że dobrze by było zakończyć tą serię wydawniczą w przyszłym roku, ale tu nie byłbym takim optymistą. Myślę, że dwa dodatki na pewno w przyszłym roku wyjdą, ale nie chciałbym też, żebyśmy mieli wewnętrzny problem, że my chcemy wydać Dark Heresy, a ja z drugiej strony jestem wielkim fanem Warhammera Fantasy i wiem, że jeszcze 3 dodatki przed nami, gdzie za tydzień mamy już przedpremierę kolejnego i chcielibyśmy to tak zmieścić, żeby ci nasi fani i gracze różnych systemów mieli konsekwentnie dodawane rzeczy do wszystkich naszych systemów.
Mhm. Mhm. A propos systemów, to już ostatnie moje pytanie. Czy rozważacie nowy zakup licencji do innych systemów RPG z 40? Rogue Trader, Black Crusade albo chociażby najnowszy Wrath and Glory?
Nie myślimy nad tymi systemami, które są bardzo stare albo nie są wspierane.
Rogue Trader?
Tak, albo Dark Heresy pierwsza edycja, która ma bardzo dużo dodatków, byłby niesamowitym prezentem dla fanów, ale niestety jest martwy. Wrath and Glory teraz poprawiają go, on będzie miał nową edycję. Gdzieś jest w naszych myślach, ale Dark Heresy ma przed sobą jeszcze całkiem świetlaną przyszłość, biorąc pod uwagę, że jeszcze 3 dodatki, że tworzymy dodatki fanowskie i stworzył się niesamowity ruch wokół tego systemu. Wczoraj pisali do mnie chłopaki, którzy siedzą w domu i pilnują grupy, dyskutują sobie z ludźmi, że brakowało jednej osoby do 800 fanów na grupie. To już pokaźna liczba osób i nie chcielibyśmy za rok czy za półtorej powiedzieć, no dobra, przykro nam, fajnie, że graliście, to my teraz przeniesiemy się na nowy system, więc poczekamy, skończymy to i będziemy myśleć, co dalej.
Mhm.
Tak samo robimy przecież z Warhammerem drugą edycją, to taka nasza polityka, żeby dać fanom wszystko, co możemy dać, wspierać ich jak najmocniej, a nie skakać z systemu na system tylko dlatego, że to się może sprzedać.
Oczywiście. Cóż, dziękuję Ci za tą krótką rozmowę, za czas poświęcony na Coperniconie. Za sam Copernicon musimy Wam podziękować jako Kopernikusowi i mamy nadzieję, że przy okazji innych eventów też się będziemy mogli spotkać, porozmawiać. Może jeszcze raz przed kamerą, może jeszcze raz parę pytań Ci zadam. Już w nieco innych okolicznościach i może nieco bardziej dokładnych. Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę, było bardzo miło.
Na pewno. Super. Dziękuję bardzo.